Cześć, ja nazywam się Dominik Trznadel i zapraszam Cię do kursu V B A zaawansowanego. V B A jest narzędziem, za pomocą którego zautomatyzujesz swoją pracę. Nasz kurs zaczniemy od nauki, jak działają procedury i formuły. Przejdziemy do pokazania, jak sprawnie i dobrze pisać kod, aby był szybki i czytelny. Następnie poznamy Visual Basic Editor, w którym piszemy nasze makra i jego funkcjonalności. Sprawdzimy, jak tworzy się formularze, jak pracuje się na wielu arkuszach i plikach, a nawet stworzymy dodatki, dzięki którym będziesz mógł zebrać wszystkie swoje makra w jedno miejsce i dzielić się nimi z innymi. Jeśli chcesz opanować język V B A i automatyzować swoją pracę, zapraszam do kursu.